Szanowni Państwo, tutaj właśnie pada deszcz, jesteśmy w pięknych okolicznościach przyrody. Niestety nie mam tej możliwości ani tego komfortu, żeby nagrywać przy zachodzie słońca, na które dzisiaj tak czekałem, ponieważ w Gdańsku nad samym morzem pogoda często sprawia nam takie oto niespodzianki, jak ten deszcz taki fatalny. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo dzisiaj nagranie, jak zawsze zresztą, odbywa się w samochodzie. Niektórzy mówią, że jesteśmy kopiami ludzi, których zastaniemy na drodze swojego życia. Poprzez naśladownictwo, poprzez przebywanie z tymi ludźmi. I w kontekście zespołu Aspergera ja się z tym zgadzam. Część z nas, część osób z zespołem Aspergera wyrobiła sobie taką umiejętność, a raczej taką cechę pod tytułem naśladownictwo. Naśladowanie innych osób, z którymi przebywają, naśladowanie postaci z filmów, z bajek, kolegów z klasy, koleżanek. I część rodziców oraz nauczycieli zadaje takie pytania, czy to jest dobrze, czy to jest źle, czy to jest prawidłowy rozwój dziecka, które słuchając swojej ulubionej postaci z filmu, z bajki, potem wdraża te same teksty do swojego życia codziennego, do swoich tekstów, do tego, jak się odnoszą do mamy, do taty, do rodzeństwa, do kolegów, do koleżanek. I sami rodzice się zastanawiają, czy z tego powodu, że dziecko tyle naśladuje postaci, czy ono czasami nie zatraca takiej umiejętności bycia sobą, czy to jest dobry kierunek. No to najpierw trzeba zdefiniować, co to znaczy być sobą. I bycie sobą to znaczy zachowywać się w sposób naturalny dla kogoś, ale w sposób naturalny to znaczy taki, który jest dla nas najwygodniejszy, który nam nie sprawia problemów. W zespole Aspergera często się zdarza, że nie mamy intuicji, nie mamy takich umiejętności jak osoby neurotypowe przetwarzania pewnych danych, komunikacji, tego, co wlatuje nam do głowy, a czasami przetwarzamy to bardzo dobrze, tylko na przykład może się zdarzyć, że przesadzimy z nadinterpretacją, że będziemy bardziej wyraziści słysząc jakiś tekst, bo nam się akurat spodobał. I naśladownictwo jest bardzo częstą cechą występującą u nas i to widać nawet po moich filmikach, gdzie W komentarzach widać, że chociażby ja naśladuję Cejrowskiego, czy naśladuję Makłowicza. Mówię jak Cejrowski, mówię jak Makłowicz i czytając te komentarze, no po prostu się śmieję, bo to jest zabawne, że faktycznie ja tych ludzi, to znaczy Makłowicza, Cejrowskiego, swojego czasu dość chętnie słuchałem, zwłaszcza Makłowicza, który wspaniale opowiadał o kuchni w różnych krajach, czy też Cejrowskiego, który miał bardzo trafne komentarze, takie społeczno-polityczne, gdy zwiedzał Kolumbię, Ekwador, Amerykę Południową, Stany Zjednoczone, jakieś kraje afrykańskie. Mi się to bardzo podobało i prawdopodobnie nasiąkłem ich tekstami, ich sposobem formułowania zdań i tym wszystkim, co nazywamy w psychologii po prostu prozodią. I teraz chciałem odpowiedzieć na pytanie, skoro już wiemy, że nie jest to nic złego, nic zdrożnego, dlaczego tak działamy, dlaczego tak wykonujemy? Odpowiedź nie jest oczywista. Człowiek, gdy wykształca się jego charakter, styl mówienia, to wyrabia sobie przede wszystkim swoją osobowość, swój własny indywidualny tembr głosu i zazwyczaj dzieci, zwłaszcza dzieci, uczą się poprzez naśladownictwo. 7-, 8-latkowie bardzo często i bardzo chętnie powtarzają teksty swoich kolegów, swoich koleżanek z klasy, z YouTube'a, z różnych innych mediów i jest to bardzo powszechne wśród wszystkich dzieci. Nie mówię tutaj tylko o dzieciach w spektrum autyzmu, ale w ogóle u wszystkich dzieci. I jest to pewien sposób na zaistnienie, naśladowanie tych samych tekstów. Ale w przypadku osób z zespołem Aspergera czasami dochodzi do takiego kontrastu. Oto mamy nasze codzienne problemy, mamy stereotypie, mamy swoje nawyki, mamy stimy, mamy zachowanie, w których nie tolerujemy głośnego dźwięku, nie tolerujemy wielu osób, zadań domowych, kar, nagród, ale jesteśmy, i to dla kontrastu, jesteśmy świetni w posługiwaniu się mową zasłyszaną gdzieś z filmów, gdzie teksty z filmów bardzo pasują do sytuacji, w której te teksty przez Aspergerów są stosowane. No i wówczas rodzice mają zdziwko, patrzą, słuchają i widzą ten kontrast, problemy dziecka na co dzień wynikające z jego funkcjonowania w ciężkich warunkach, w ciężkich sytuacjach, w takim kontekście przebodźcowania i świetne operowanie słowem, wspaniała prozodia, bardzo wyrazista, dynamiczna, niczym postacie filmowe.
No więc należy przypomnieć sobie właściwie, czym jest zespół Aspergera. Ja nie będę tego mówił w całości, ale powiem o jednej z bardzo ważnych cech Aspergera, która tutaj będzie miała znaczenie w tym naśladownictwie. Otóż Asperger to jest osoba, która ma albo prawidłowy rozwój języka funkcyjnego i w tym samym tempie co rówieśnicy rozwija swój język, albo wręcz przyspieszoną artykulację, przyspieszone budowanie pełnych zdań, zdań złożonych, wielokrotnie złożonych. I takie dziecko, a potem dorosły, po prostu świetnie operuje słowem. A powtarzanie pewnych zwrotów, naśladowanie prozodii zasłyszanej w filmach, w programach publicystycznych jest niczym innym jak właśnie znakomicie rozwiniętym językiem funkcyjnym, znakomicie rozwiniętymi zdolnościami lingwistycznymi i dlaczego nie korzystać z tych zdolności? Dodatkowo uspokajając jakby wszystkich, którzy się zastanawiają, czy naśladownictwo jest dobre czy złe, dodam, że osoby, które naśladują i używają tekstów, postaci z bajek, z filmów, z programów różnych w życiu codziennym, zazwyczaj to są ludzie bardzo uważni. Więc możemy się cieszyć z tego, że nasze dziecko naśladuje, gdyż ono po prostu jest znakomitym słuchaczem. Jeżeli potrafi naśladować tembr głosu, akcentowanie, charakterystyczne sylaby dla danego stylu mówienia u jakiejś postaci, to znaczy, że jest to osoba niesamowicie uważna, wrażliwa na drugiego człowieka i próbująca też zaistnieć w jakiś sposób w swojej najbliższej społeczności, chociażby w rodzinie, albo wśród kolegów, albo wśród znajomych. Więc tego typu naśladownictwo, nie u wszystkich Aspergerów oczywiście, może świadczyć o dobrze rozwijającej się empatii, o wyczuciu sytuacji, o wyczuciu tego słowa u drugiego człowieka. I tu od razu tłumaczę, mitem jest brak empatii u osób z zespołem Aspergera. Ten brak empatii może być co najwyżej pochodną tego, że człowiek Asperger nie rozumie pewnych emocji u innych osób i przez to niezrozumienie może się wydawać, że brakuje empatii. Ale niezrozumienie, a brak empatii to są dwie różne sprawy. To też jeżeli dziecko naśladuje jakąś postać, jest to znak, że dziecko po prostu chce być jak inni, chce się dostosować społecznie, chce być tą postacią albo mieć w sobie przynajmniej część cech tej postaci. I nie ma co się obawiać. Jest to naturalny etap rozwoju dzieci, a w przypadku Aspergerów ten etap w postaci naśladownictwa jest bardzo, bardzo, może być bardzo, bardzo wyrazisty i dobrze rokuje, bo to rokuje tym, że taki człowiek w przyszłości, gdy posiądzie już taką w pełni rozwiniętą zdolność naśladowania akcentów, tembru głosu, w całości prozodii jakiejś postaci, będzie się tym płynnie posługiwał. Czy to w urzędzie, czy przy kolacji wigilijnej, czy w swoim przyszłym związku, który będzie budował z partnerem lub z partnerką. I to jest bardzo, bardzo dobra cecha. I ja jestem akurat, że tak powiem, użytkownikiem, czy też nosicielem tej cechy i kilka postaci w moim życiu gra w głowie swoim głosem i powiem Wam taką ciekawostkę oprócz tego. Mimo że czasami mówię jak Robert Makłowicz, który zachwala te wszystkie swoje kulinarne podboje, te piękne miejsca na Malcie czy w Portugalii, mimo że czasami jestem uszczypliwy trochę jak Cejrowski, dzięki temu jestem odbierany po wielu latach różnych eksperymentów jako osoba po prostu ciekawsza, czasem bardziej ekscentryczna, ale po prostu ciekawsza, bardziej wygadana, gdyż takie akcentowanie, jakie stosuję, jakie mi wygodnie w danej sytuacji, dodaje dynamiki tej wypowiedzi, która się przydaje bardzo przy budowaniu relacji. Dodatkowo, jeżeli nie mówię, ale myślę na jakiś temat, wyobrażam sobie w głowie pewne myśli, to ciekawostką jest, że te myśli zawsze wypowiadane są czyimś głosem i to niekoniecznie moim. Gdy zastanawiam się nad czymś, rozważam różne opcje, to głos, który gra mi w głowie, to może być bez problemu głos mojego interlokutora, rozmówcy, z którym przed chwilą rozmawiałem. I tak wyobrażam sobie moje myśli, że dochodzą do mojej świadomości, wypowiedziane głosem tej osoby. Więc każda myśl, którą słyszę, którą wytworzę sobie, jest wypowiadana w mojej głowie czyimś głosem, niekonkretnie moim. Albo koleżanki, albo właśnie Makłowicza, albo Cejrowskiego, albo Hołowni, którego akurat oglądam, albo Kaczyńskiego, którego akurat oglądam, albo ojca Rydzyka. I W ten sposób jakby już w samej mojej głowie te myśli powstają za pomocą czyichś głosów, więc cały czas jestem sobą, jeżeli ja wypowiadam w sposób podobny do tych ludzi, gdzie ktoś może zapytać, czemu ja się nie zachowuję naturalnie. No ja się zachowuję naturalnie, bo te głosy i sposób mojej artykulacji jest dokładnie taki, jak brzmi w mojej głowie w myślach. Tak? I nie ma to nic wspólnego, chciałem uspokoić, nie ma to nic wspólnego ze stanami schizoidalnymi, ze schizofrenią, z jakimiś omamami, nic z tych rzeczy. Dziękuję.